When I look into your eyes, I see rainbows in the skies. Baby, when you're close to me, I know you are my chérie. Oh, we are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie, my chérie. Oh, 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 oh. Take my hand and come with me.
Siemanko, tutaj Roboticy18 i to jest 9. albo 10. odcinek, już mówię. Tak, wszystko wyjaśniam. Po pierwsze jestem sam, ponieważ nie ma konego. Po drugie to jest nasz grinder. <laughs> Na razie nie podsadzimy drzewek, bo boimy się, że znowu wyjdą mutanty. No i tak, za chwilę wejdę na warp PvP, na którym będziecie słyszeli muzyczkę. Tylko mówię. Będziecie muzyczkę słyszeli najprawdopodobniej. Chyba Gangnam Style. O, jaki. Dobra. Ale w każdym razie, co chcę powiedzieć. Po pierwsze weźmy sobie na spawna. Spawn. No to spawn. Teraz home. Teraz spawn. O, Enderman tam był. No dobrze. Zobaczmy, czy mogę zenchantować kości. Nie, nie mogę. Trudno. <laughs> Chciałem. <clears throat> Ale to tak, to musiałbym książkę. No i tak. Widzicie, to jest crafting diamentów. Takie badziewie. <clears throat> Bardzo duże badziewie. Tak. Dobrze, no to teraz za chwilkę będziecie mieli muzyczkę, na jak ja będę się bił na PvP. Z mieczem ostrość. Ale dlaczego to... Znaczy, to może być albo 9, albo 10 odcinek, ja sam nie wiem. Dlaczego nie wiem i dlaczego tak głupio gadam? No to teraz małe wyjaśnienie. Nagrywaliśmy z Konem 9. odcinek i jeśli go nie znajdę, to go nie zobaczycie. No ale nagrywałem z nim sobie 9. odcinek, wszystko było super, super, super fajnie. No i tak. I nagle wchodzimy sobie, znaczy ja teraz wchodzę sobie, żeby chciałem przerzucać filmik, nie patrzę. Filmik zrobiony wczoraj, czyli 29, ma 45 sekund.
No to się dziwię. Odpalam go. I nagle co było pokazane? Pokazane było, że ten. Było pokazane, że... Znaczy jak ja to tworzyłem, to napisane było, że ten... Znaczy, że mówili tylko... Mówiłem z Konem tylko sobie tam znów się nie pożegnałeś, Kony, bo nie zdążyłeś, coś tam bla bla bla. No i tak. No i za chwilkę będziecie mieli muzyczkę, może puszczę wam Gangnam Style, jeśli się uda. O, zabiłem go. O, gnida. Ała, gin gnido. No jakie? No jacy Sparta mi zrobili, widzieliście? Dobra, to ja wezmę home. Siema, Endermanie, zabijmy cię kością. Gangnam Style. Czyżby ktoś spadł? Dobra. No to tak, puszczę wam Gangnam Style. I tak, na chwilę usłyszycie. Patrzę, no i mówię tam tylko w filmiku. Znowu się nie pożegnałeś, Kony, dobra, skończyłem ten odcinek. No i takie palm face straszne zrobiłem. No bo wiecie, palm face był konieczny. Ja cię, enchantowane miecze, gincie, frajerzy. No nie, no jacy, no jaki... No ja dziękuję! Boże święty. Zarżnę cię, krowo, zobaczysz. Dwa żelazka. Dobra, wezmę sobie jakiś ten mieczek zenchantowany. No i tak, teraz słyszycie już na pewno. Tylko po prostu ja taki fail, bo odcinek był świetny. Robiłem generator kobla, znaczy generator kobla. No wiecie, spawner, monster, znaczy mob grinder, no i wiecie, no nie nagrało się. Dlatego nagrałem dla was teraz, żeby było wam weselej. Że nagrywam dla was filmy. No fapsterzy głupie! Głupie fapstery. Fapią, strasznie. Fapią. O, tam jest jakiś typek. Zejdziemy go. Tam jest jakiś typek. Spoko, chcę sojusz. On myśli, że ma z nami sojusz, ale tak naprawdę ja do niego podejdę i go... This is Sparta! O nie! Nie chcę zginąć. Znaczy i tak zginę, bo nie mam stąd powrotu. Ale nie tak szybko.
No nie uciekaj, ja ci sojusz pokazuję, nie widzisz? Tamtemu go to ja tak chamsko zdradziłem, nie? O, bum! Nie żyjesz. Nie! Z mieczami! Oła! Dobra, to było chamskie. Dobra, idziemy ostatni raz i nacieszcie się piosenką Gangnam Style, która leci właśnie teraz. Leci sobie Gangnam Style. Opa Gangnam Style!
오빤 강남스타일.
Gangnam Style!
강남스타일.
Może się
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
Mieszkał w moim
아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일.
Fabsterzy.
강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Nie, ja zabić.
나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해.
Pierwsza bujaka, Sigma.
근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래.
No jaki fabster! Nie. Homa.
Op, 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 Gangnam Style. Sexy lady. Op, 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 op. Gangnam Style. Sexy lady. O! Ciągle się boję, nie mam dalej tego miodzia. I teraz się... To też lodzia. Garacie danie mojej mamie też przyniosę miodzia, zrobię gang gang. Dawaj miodzia. No nie! Dobra, koniec PvP. Piszemy home. No i tak, co zamierzam zbudować w tym odcinku? W tym odcinku, szczerze mówiąc, nie zastanawiałem się, co chcę zrobić. Dlatego teraz robimy godzinny live z kopania kobla. Dubi, dubi, duba, kopiemy kobla. Ale niestety nasz tajny, zabezpieczeniowy drewniany kilof jest tam na dole. Żółty magiczny guziczek, tajny zabezpieczony kilofik. Dobrze. Prawa autorskie od Sykakafycha. Oto Gangnam Style. Gangnam Style. No kurde mol. Kurcze pieczone. Op, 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 op. Jaki hejter. Jak wam się podoba nowe intro? Tak. Nowe intro, tym razem z Konem. No i tak, w tym nowym intrze ogólnie na czym to polega? Idziemy z tamtego miejsca, z którego zawsze robimy zawody w jedzeniu ciasta. No ale niestety problem. Nie mamy żadnych jajek. Ponieważ wypstrykałem wszystkie trzy, bo ogólnie były trzy, a ja sobie pomyślałem, no kurczę, albo nam się zespawnuje, albo te jajka wykorzystamy na te ciasta. No to ja sobie pomyślałem, no trudno, mamy trzy jajka, może jakoś pójdzie. Puściłem jedno, chciałem tylko jedno. No i niestety zostały dwa. Tak jakby zostały dwa. No i to ogólnie chodzi o to, że to... No nie udało się, no i teraz trzeba po prostu poczekać, nie? Wiem, no właśnie teraz nie ma zawodów jedzenia ciasta, ale po pierwsze nie ma z kim, po drugie nie ma jak zrobić ciasta. Bo wypstrykałem te jajka. No i tak, ogólnie sorry dla Konrada, Ja cię strasznie, Kony, przepraszam, bo wiem, że tam się w szkole jakoś źle czułeś i że coś tam. Ale nie chcę cię załamywać po prostu jeszcze tym, że odcinek się... Oj, poczekajcie. Przerwa. Okej, jesteśmy z powrotem. No i za 2 minuty kończymy odcinek. No to... Wiecie co? Wydaje mi się, że ja mam tutaj staka i 2 kobla. To widzimy się na mob grinderze. Dobrze. Kończymy już odcinek powoli. Gdyż po pierwsze muszę wyjść. A zajęcia dodatkowe. O ja, nie w tą stronę. A po drugie dlatego, że nie mam już co robić w tym odcinku. Tak. O nie. Aha, nie. Myliło mi się. Okej. Nie spadł ani jeden dirt. Dobrze. Sorka, że nic ogólnie nie mówię, ale nic ja nie mam do powiedzenia. No. Właśnie dlatego, że nic nie mam do powiedzenia. To był dla niektórych może być przymulony i smutny odcinek. Ale ja się starałem, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, bo naprawdę brakuje mi tego. Subskrybujcie, no i mam nadzieję, że wszystko wam się podoba w naszej serii. Jestem gotowy, ja dla jednego widza jestem gotowy zmienić się. Zmienić po prostu na lepsze, żeby jak jemu coś nie pasuje, albo że jak on ma jakieś pomysły, to ja go posłucham, tak? Żeby ogólnie, żebyście dawali mi pomysły, żeby było ich po prostu jak najwięcej. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Za chwilę będziemy kończyć. Co chce ten Enderman? Gisz, moto. Nie wiem, gdzie on jest, a tam jest. Tam jest drugi. Tutaj trzeba będzie z łuku strzelić.